Dzień dobry Państwu, Dagmara Gorzelana, P K N Orlen. Czym jest efektywność i optymalizacja w P K N Orlen w świetle Strategii dwa tysiące trzydzieści? Jak w sposób skuteczny reagować na wyzwania rynkowe oraz na coraz ostrzejsze wymogi regulacyjne, które wywierają presję na branżę i na firmę. Jak wreszcie budować efektywny, odpowiedni do potrzeb czasów model operacyjny i model biznesowy. Jak maksymalizować zyski z tych trendów, a jednocześnie pozostawać odpowiedzialnym, skutecznym i gwarantować opłacalność inwestycji. Uznajemy w P K N Orlen, że niezależnie od perspektywy czasowej i od otoczenia rynkowego, P K N powinien koncentrować się na rozwoju w obszarach obecnej działalności. Oczywiście jednocześnie z zastosowaniem nowych technologii odpowiadających właśnie na wyzwania otoczenia rynkowego, poszukiwać oportunistycznych, perspektywicznych możliwości wejścia w nowe sektory, ale tylko takie, gdzie możemy zrealizować swoje synergie w sposób unikatowy, niedostępny dla innych. Uważamy, że tylko taka strategia pozwoli na generowanie ponadprzeciętnych stóp zwrotu w sposób powtarzalny, przy zneutralizowaniu wszelkich ryzyk, w tym ryzyka biznesowego, inwestycyjnego i y, pozwoli y, stać się P K N Orlen jeszcze bardziej stabilnym, przewidywalnym koncernem, y, firmą przyszłości, w którą po prostu warto inwestować. Wokół tej osi zlokalizowana jest właśnie Strategia dwa tysiące trzydzieści opublikowana w listopadzie zeszłego roku. Pragniemy w oparciu o tę strategię zbudować zdywersyfikowany, innowacyjny koncern multienergetyczny, który będzie zasadzał się na trzech filarach. Po pierwsze, maksymalizacja wyników w obecnych obszarach. Na ten segment chcemy wydać około pięćdziesięciu pięciu miliardów złotych, czyli około czterdzieści procent z ambitnego planu nakładów inwestycyjnych w kwocie stu czterdziestu miliardów złotych. Po drugie, stawiamy na strategiczny rozwój, w tym na leadership w transformacji energetycznej. Tutaj alokowaliśmy około siedemdziesięciu pięciu miliardów złotych, co stanowi około pięćdziesiąt procent całkowitych nakładów CAPEX. I wreszcie rozwój w sektorach perspektywicznych. Na inwestowanie w przyszłość chcemy poświęcić około dziesięciu miliardów złotych. Liczymy i bardzo wierzymy w to, że ten ambitny program inwestycyjny z takim właśnie CAPEX-em przyniesie już za dziesięć lat EBITDA, zwrot z tych inwestycji w kwocie około dwudziestu sześciu miliardów złotych.
Jako największa firma w regionie i jako jeden z kluczowych graczy na rynku paliwowo-energetycznych uważamy ten moment w historii za moment, który po prostu należy wykorzystać jako szansę. Oczywiście dostrzegamy ryzyka, szczególnie ryzyka turbulentnych ostatnich miesięcy, natomiast liczymy, że rynek stwarza dla P K N Orlen unikalne szanse, które po prostu chcemy wykorzystać. I tak, kontynuując realizację projektów strategicznych, optymalizujemy CAPEX, przygotowujemy szereg działań w zakresie również redukcji wydatków, wzmacniamy działania lobbingowe, wykorzystujemy możliwości pozyskania płynności finansowej celem stabilizacji bilansu. Dywersyfikując produkcję i wykorzystując pozycję negocjacyjną, równocześnie jesteśmy w ciągłym procesie identyfikacji i weryfikacji możliwości nabycia nowych aktywów. Stawiamy na wsparcie i kooperację ze strategicznymi partnerami biznesowymi, nie wykluczając żadnych formuł tej współpracy, na przykład joint venture czy inne formy partnerstwa. Uznajemy, że aktywna polityka M and A, ale również business intelligence, dzięki któremu wiemy, w którym kierunku rozwija się konkurencja i możemy optymalizować własne decyzje inwestycyjne, czy też jakiś czas temu powołany fundusz C V C, który daje nam bezpośredni dostęp do technologii, inicjatyw na rynku i dzięki temu możemy rozwijać własne technologie B plus R-owe. Wierzymy, że te narzędzia stanowią bazę dla skutecznego rozwoju. Dlatego też na nie, w tym na zielone technologie, pragniemy zaalokować około trzech miliardów z zadeklarowanych nakładów inwestycyjnych strategii. Nasza strategia to ambitny, odważny program determinujący nasz rozwój na najbliższe dziesięciolecie. On jest odpowiedzią na pewne makrotrendy, te z kolei wyzwalają transformację energetyczną. Uważamy, że przemiany społeczne, urbanizacyjne, cywilizacyjne sprawiają, że zrównoważony rozwój staje się nie tylko obowiązkiem, ale również może być środkiem do zagwarantowania sobie atrakcyjnych zwrotów z inwestycji. Chcemy czerpać z ogólnoświatowego trendu wzrostu ekonomicznego, ale w sposób odpowiedzialny, stając się liderem zrównoważonego rozwoju, ale również liderem w transformacji energetycznej i jednym z kluczowych producentów czystej energii w regionie.
Zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, że przerób ropy w kierunku paliw transportowych będzie tracił na znaczeniu. Dlatego nasza koncentracja jest w kierunku maksymalizacji zysków i rozwoju segmentów, w których jesteśmy najsilniejsi. To one będą kluczem naszej transformacji. Redukcji wpływu na środowisko oczekują od nas zarówno nasi klienci, jak i otoczenie regulacyjne. Dlatego inwestujemy coraz aktywniej w odnawialne źródła energii, w nową mobilność, w biopaliwa, w paliwa alternatywne, w wodór, w recycling. Wreszcie cyfryzacja i postęp technologiczny, również ta optymalizująca zużycie surowców i zasobów, jak i obniżająca ślad węglowy, powodują, że zmieniają się zachowania klientów i firm. Te zachowania właśnie klientów i firm są wzajemnie ze sobą powiązane i wpływają jedne na drugie. Uważamy, że cyfryzacja tylko te zmiany napędza i wzmacnia tę korelację zmian zachowań między klientami i firmami. Co więcej, przyspieszenie cyfrowe jest w naszej opinii kluczem we wszystkich obszarach aktywności i fundamentem niezbędnej transformacji. Cyfryzacja nie tylko ułatwia dostęp do pewnych rynków i produktów, ale również sama jest źródłem ich powstawania. Emanuje na pozostałe, na czystą energię, na niskoemisyjność, na wejście gospodarek w obieg zamknięty. Wyrażamy głębokie przekonanie, że wykorzystanie tego momentum i dynamiki zmian jest po prostu w naszym obowiązku. A więc jak będziemy rozwijać się w najbliższym dziesięcioleciu? Z jednej strony stawiamy na doskonalenie w obszarach dotychczasowej działalności, czyli modyfikujemy portfel, portfel wydobywczy, stawiamy na niskoemisyjną energetykę, produkujemy coraz bardziej efektywnie w rafinerii petrochemii. Kluczem jest również sprzedaż detaliczna. A równocześnie wchodzimy w nowe, perspektywiczne obszary naszej działalności. Inwestujemy coraz więcej w odnawialne źródła energii, w nową mobilność, w recycling. Stawiamy nowoczesne instalacje biopaliw, wodoru. Również rozwijamy się w kierunku nowych formatów usług dla klienta indywidualnego. Budujemy nowe źródła dalszego wzrostu i chcemy o nie oprzeć naszą strategię zeroemisyjności w dwa tysiące pięćdziesiątym roku.
Do chwili obecnej to ropa naftowa jest głównym surowcem dla wytwarzania paliw i produktów petrochemicznych. Surowce alternatywne są używane w niewielkich ilościach, głównie celem obniżenia emisji gazów i poprawy spełnienia celu N C W. Postępująca transformacja rafinerii, w tym w kierunku coraz większego wykorzystania surowców alternatywnych, mieszania w wyższej proporcji surowców alternatywnych z konwencjonalnymi, wystawia pewne szanse dla P K N Orlen, stania się liderem efektywnej produkcji rafineryjnej oraz integratorem pewnych zmian, efektywnie wykorzystującym synergię z tych, z tych procesów, które, które obecnie się toczą. Równocześnie w petrochemii chcemy umocnić swoją pozycję w obszarze polimerów i zaawansowanych produktów petrochemicznych. Rafineria przyszłości w naszym mniemaniu to centrum kompleksowe, wydajne, produkcyjne, zintegrowane w klastrze przemysłu wymieniających między sobą surowce i półprodukty. Taką właśnie rafinerią chcemy się stać. W związku z tym czterdzieści procent naszych nakładów alokujemy właśnie na obecne obszary działalności rafinerii i petrochemii, pięćdziesiąt procent na obszary perspektywiczne. Kluczem będą niskoemisyjna petrochemia oraz nowoczesna, niskoemisyjna energetyka. Co oznacza w naszym przekonaniu rafineria przyszłości? Jak ona wygląda? Otóż pozostałe dziesięć procent, jak mówiłam, nakładów inwestycyjnych chcemy zaalokować w inwestycje w przyszłość. Zielony, niebieski wodór, technologie C C U, C C S, oczywiście pod warunkiem ich uregulowania prawnego. Technologie B plus R, które dewelopować chcemy sami. Również cyfryzację, dzięki którym uważamy, że w sposób skuteczny i efektywny będziemy zaspokajać zidentyfikowane potrzeby naszych klientów. Wierzymy bardzo głęboko, że technologie C C U, C C S mogą odgrywać istotną rolę w przyszłości w gromadzeniu i zagospodarowaniu dwutlenku węgla. Transformacja energetyczna, Szanowni Państwo, to nie tylko cel, to środek dla przywrócenia równowagi, równowagi między współczesnym stylem życia a prawami natury. Uprzemysłowienie napędzane do tej pory przez energię ze spalania paliw tę równowagę zaburzyło. Możemy sobie przypomnieć, tak, że początki ery węgla były wówczas, kiedy ludzi na świecie było około dwóch miliardów, podczas gdy prognozuje się, że za trzydzieści lat będzie nas około trzy miliardy więcej niż obecnie. W związku z tym nie ma szans, nie ma fizycznych możliwości, żebyśmy swoje potrzeby zaspokajali w sposób taki jak obecnie. I wyśrubowane regulacje klimatyczne, powodujące oczywisty wzrost cen emisji C O dwa, przyspieszają tę transformację, wpływając na kształt i przyszłość branży paliwowej. Dekarbonizacja staje się priorytetem strategii wielu dużych koncernów energetycznych. Sytuacja P K N Orlen w tym zakresie nie jest odmienna. Nasze obecne koszty emisji C O dwa to około stu osiemnastu milionów euro, a do roku dwa tysiące trzydziestego drugiego, gdybyśmy nie podejmowali żadnych działań, mogłyby one urosnąć do około czterystu pięćdziesięciu milionów euro. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ambitny, wdrażam bardzo ambitny program rozwojowy, który mimo zaawansowanych technologii powoduje wzrost emisji. Dostępne darmowe uprawnienia, ta pula topnieje, do tego wzrastają ceny. W związku z tym, aby zmitygować to ryzyko, podejmujemy konkretne działania, budujemy konkretny program dekarbonizacji w ramach strategii dwa tysiące trzydzieści, który tę redukcję, y, uczyni skuteczną. Y, program inicjatyw osiemdziesiąt plus, y, skupiony na podnoszeniu efektywności energetycznej, uznajemy, że w około pięćdziesięciu procentach według pewnej typologii standardowych rafinerii powinien przyczynić się do redukcji emisji gazów cieplarnianych w P K N Orlen. Pozostałe pięćdziesiąt procent chcemy uzyskać w drodze, bądź to fuel switcha, czyli zastosowania paliw niskoemisyjnych, alternatywnych, O Z E, produkcji niskoemisyjnej, wspomnianych technologii C C U, C C S i innych. Redukujemy emisje zarówno z zakresu pierwszego, czyli procesów produkcyjnych, jak i z zakresu drugiego, produkcji energii, w obydwu płaszczyznach, w zakresie istniejących oraz planowanych aktywów produkcyjnych. Stawiamy sobie również ambitne cele w zakresie trzecim. Aspirujemy do tego, żeby zająć istotną pozycję lidera w obszarze niskoemisyjnych źródeł energii. Tak jak zakomunikowaliśmy w naszej strategii, do roku dwa tysiące trzydziestego chcemy osiągnąć dwudziestoprocentową redukcję emisyjności z majątku z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jak konkretnie chcemy to osiągnąć? Ta obniżka dwudziestoprocentowa dotyczy majątku tylko rafineryjnego i petrochemicznego. W zakresie produkcji energii elektrycznej ten próg ustawiliśmy sobie jeszcze wyżej, na trzydzieści trzy procent. W obszarze rafinerii i petrochemii w około jednej trzeciej czyli około osiemset tysięcy ton. Chcemy dokonać tej redukcji w ramach programu dekarbonizacji z jasno zmierzonych, zwymiarowanych projektów w pięciu kategoriach. Jest to po pierwsze poprawa efektywności energetycznej obecnych aktywów, po drugie odzysk ciepła odpadowego do procesu produ-, produkcyjnego, po trzecie zastępowanie wysokosprawnymi silnikami elektrycznymi, y, energochłonnych napędów parowych, po czwarte integrację cieplną instalacji produkcyjnych i po piąte doskonałość operacyjną pracy pieców technologicznych. W pozostałych dwóch trzecich lokalizujemy szereg inicjatyw wynikających z przejścia na nowe technologie, zarówno w samym P K N Orlen, jak i we wszystkich spółkach grupy P K N Orlen w kraju i za granicą. Dodatkowo jesteśmy w procesie online generowania przez zdeterminowane zespoły pracowników i menedżerów dodatkowych inicjatyw, tak aby tę lukę zapewni, zapełnić zgodnie ze nasz-, z naszym zobowiązaniem. Nie jesteśmy w tych procesach odosobnieni, podobnie działają nasi konkurenci. Jednakże to, co nas wyróżnia, to to, że podejmujemy te zobowiązania w sposób odpowiedzialny i traktujemy je bardzo poważnie. Większość naszych konkurentów zakłada zeroemisyjność w pewnych cezurach czasowych do dwa tysiące pięćdziesiątego roku w większości, w zakresie pierwszym i drugim produkcji. Natomiast jeżeli chodzi o zakres trzeci, te deklaracje są bardzo różne i czasami odnoszone albo do typów aktywów, jak na przykład B P, tylko do upstreamu, albo do, y, zlokalizowane są geograficznie, jak na przykład Total w odniesieniu do, y, aktywów europejskich. Natomiast tylko P K N Orlen i Repsol deklarują pełną, y, zeroemisyjność, y, swojego biznesu we wszystkich trzech zakresach do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Wyrażamy głębokie przekonanie, że właśnie strategia dwa tysiące trzydziesty bardzo nas do tego celu zeroemisyjności przybliży. Następuje więc switch z obszaru energetyki konwencjonalnej do właśnie innych źródeł energii. Niekwestionowanym liderem w tym zakresie jest Equinor z bardzo silną pozycją w O Z E na poziomie globalnym, również pozostali globalni liderzy Shell, Total i B P bardzo silnie budują swoją pozycję w O Z E, w wodorze, elektromobilności. Na poziomie regionalnym Repsol i Eni. Natomiast P K N Orlen plasuje się w czołówce aktywnych naśladowców, budując i traktując właśnie ten dziesięcioletni okres na wzmocnienie swojej pozycji w odnawialnych źródłach energii, elektromobilności, ale również innych, o których wspomniałam wcześniej. Co więcej, ufamy, że w ciągu tego spektrum czasowego realizacji strategii przesuniemy się w kierunku pozycji regionalnego lidera w tym zakresie.
W związku z tym do dwa tysiące trzydziestego roku liczymy, że nasze moce w odnawialnych źródłach energii wzrosną pięciokrotnie, z obecnego pół gigawata do około dwóch i pół gigawata. Nasz największy projekt w zakresie O Z E, budowa morskiej farmy wiatrowej na Bałtyku, odnotowuje istotny progres. Niedawno podpisaliśmy umowę przyłączeniową z P S E do sieci. Równocześnie jesteśmy aktywni w zakresie inwestycji w farmy wiatrowe na lądzie, w ogniwa fotowoltaiczne. Przeprowadzamy różne pilotaże w zakresie magazynów energii, czy też produkcji wodoru przy użyciu O Z E. Dzięki naszym przejęciom w ostatnich czasach również mamy szeroki portfel aktywów dystrybucyjnych, który permanentnie udoskonalamy, modernizujemy i rozwijamy. Mając na uwadze również plany kolejne akwizycyjne, chcemy stać się wiodącym graczem w obszarze energetyki gazowej, podwajając swoje moce w źródłach gazowych z jednego do dwóch gigawatów. Jak chcemy, żeby wyglądał P K N Orlen w poszczególnych segmentach działalności za te dziesięć lat? Otóż mamy ambicje, aby w rafinerii moce zainstalowane rafineryjne wynosiły czterdzieści pięć milionów ton z dwoma milionami ton produkcji biopaliw. Stawiamy na niskoemisyjną, nowoczesną petrochemię i energetykę. Docelowo chcemy, żeby udział specjalistycznych produktów petrochemicznych w naszym portfolio wzrósł z szesnastu procent obecnie do dwudziestu pięciu procent i chcemy istotnie zaznaczyć swoją aktywność na rynku recyklingu z mocami zainstalowanymi w kwocie około czterystu tysięcy ton. W energetyce, tak jak powiedziałam przed chwilą, pięciokrotny wzrost w O Z E, dwukrotny w źródłach gazowych. Kluczowym również segmentem naszej strategii jest detal. Docelowo w dwa tysiące trzydziestym roku chcielibyśmy być obecni na trzy i pół tysiąca stacji na siedmiu rynkach. W zakresie elektromobilności naszą ambicją jest zbudowanie ponad stu, ponad tysiąca stacji szybkiego ładowania samochodów elektrycznych. I wreszcie wydobycie. Chcemy, aby ten segment przyczynił się do pokrycia w co najmniej w dwudziestu procentach zapotrzebowania własnego na surowiec do przerobu. Oczywiście wodór, dekarbonizacja, biopaliwa to już właściwie styl życia. W połączeniu z elementami niezbędnego modelu biznesowego, wymaganego również do dostosowania w świetle powiększającej się i prężnie rozwijającej grupy kapitałowej, stanowią niejako kręgosłup zrównoważonego rozwoju naszej firmy. Mamy w tym silne kompetencje, ale chcemy je również udoskonalać. Stąd około trzydziestu miliardów złotych zadeklarowanych w strategii chcemy przeznaczyć właśnie na inwestycje w zakresie zrównoważonego rozwoju. Obszar ten jest doceniany również przez rynek. W ostatnim roku trzy międzynarodowe agencje, Sustainalytics, M S C I i Vigeo Eiris, poprawiły oceny swojego ratingu, ratingu względem P K N Orlen. Chcemy wykorzystać czas i miejsce oraz fazę rozwoju grupy do jeszcze lepszego, skuteczniejszego, dynamiczniejszego rozwoju i zarządzania. Przede wszystkim oczywiście w oparciu o nasze wartości. Odpowiedzialność, ludzie, rozwój, energia, niezawodność. Aby wywiązać się ze swojego motto strategicznego, napędzamy przyszłość odpowiedzialnie, dysponujemy i rozwijamy szereg narzędzi zrównoważonego rozwoju. Yy, oczywiście stosujemy zasady, jasne zasady ładu korporacyjnego, ewidencjonujemy się do zbioru dobrych praktyk. Na, w zakresie compliance poddajemy się online weryfikacji w ramach niezależnej i obiektywnej oceny systemów zarządzania ryzykiem. Mamy jasne zasady funkcjonowania organów spółki, ciał wspierających oraz klarowną politykę wynagrodzeniową zarządzających, opartą w szczególności na rozliczaniu mierzalnych celów sprzężonych z celami strategicznymi organizacji. O ambitnej strategii C S R powiem za chwileczkę. Stawiamy również na politykę różnorodności i to na wszelkich szczeblach rozwoju organizacji we wszystkich obszarach. Nasz model biznesowy funkcjonowania grupy kapitałowej opiera się o właśnie te wartości, o jasne cele, zmierzone, ujednolicone procesy oraz klarownie nadane odpowiedzialności. Dzięki temu unikamy dubli, nieefektywności, rozmycia odpowiedzialności. Nasz system B H P, legitymujący się również bardzo dobrymi, o czym za chwilę, wskaźnikami wypadkowości oraz innymi, no, stał się niejako naszą kulturą. Ten element, jako bardzo istotny filar zrównoważonego rozwoju w grupie, jest wszyty w świadomość naszych pracowników. Wszyscy pracownicy w P K N Orlen są wkręceni w bezpieczeństwo, w prewencję, w sygnalizowanie ryzyk, w reagowanie na pewne zdarzenia. Dzięki temu Wskaźnik wypadkowości T R R w wysokości zero przecinek siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery dziesiąte, który jest najlepszy w perspektywie ostatnich kilku lat, lepszy od piku roku osiemnastego o trzydzieści procent. Możemy śmiało powiedzieć, że jest naprawdę top in class i dzięki niemu plasujemy się w czołówce firm energetycznych na świecie, wyprzedzając naszych konkurentów takich jak choćby M O L, B P, Repsol czy ConocoPhillips. Silne fundamenty zrównoważonego rozwoju zostały przez lata wypracowane przez zdeterminowane zespoły pracowników i menadżerów P K N Orlen. P K N Orlen od bardzo długiego okresu jest aktywny w działania w kierunku polityki C S R, E S G, czyli świadomego, odpowiedzialnego funkcjonowania w otoczeniu, w relacji do społeczności lokalnych oraz w zakresie ładu korporacyjnego. Dążymy do tego, żeby osiągnąć spójność celów biznesowych i społecznych oraz obniżać oddziaływanie na środowisko wzdłuż całego łańcucha wartości. Wreszcie nasz model zarządzania grupą P K N Orlen jest dostosowywany i do skali działania, i do wymagających czasów, w jakich przyszło nam funkcjonować. Akwizycje z jednej strony, te sfinalizowane, jak i te prowadzone, a z drugiej strony bardzo ambitny program rozwoju organicznego powodują, że te wymogi są oczywiste. W swojej strategii uwzględniliśmy wszystkich naszych interesariuszy, od pracowników poprzez społeczeństwo, klientów, partnerów, na wszelkich wymiarach kooperacji i korelacji z nimi. Wzmacniamy model tak zwanego zarządzania segmentowego. Pewne regulacje i narzędzia implementowane są w kierunku po pierwsze ujednolicenia, systematyzacji, standaryzacji, ale przede wszystkim nadrzędnej funkcji jedności celów strategicznych, mimo odrębności formalno-prawnej, wielości spółek, wielości zarządów, złożonego procesu decyzyjnego. I wreszcie, chcąc być tą rafinerią przyszłości, idziemy w kierunku stworzenia zintegrowanego modelu operacyjnego dla produkcji rafineryjnej. W tym obszarze, jak i we wszystkich obszarach dostosowywania modelu biznesowego i operacyjnego, wykorzystywanych jest szereg systemów wspierających. Od tych systemów, które dotyczą procesów techniczno-technologicznych, jak na przykład Spiral Crude Manager, który pozwala ocenić jakość ropy i produktów uzyskiwanych z konkretnych reżimów przerobu ropy, H S Monitoring czy E M S, system, który powoduje, pozwala na ewidencję przepływów energii i optymalizację tych przepływów pomiędzy rafinerią i petrochemią, do systemów operacyjnych, biznesowych, które pozwalają na symulację funkcjonowania pewnych instalacji, jak Virtual Reality czy PetroSim, czy wreszcie do systemów które, i narzędzi, które pozwalają nam jeszcze efektywniej, dynamiczniej i skutecznie realizować nasz ambitny program inwestycyjny poprzez bądź to udostępnianie platform do generowania, diagnozy, inicjatyw jak na przykład C Z I, ale również do zarządzania pojedynczym projektem i wystawiania odpowiedzialnej, transparentnej informacji zarządczej w Clarity, czy też wreszcie zarządzania projektami w sposób zintegrowany, całościowy, dzięki którym możemy obserwować zależności między projektami, badać ich kondycję finansową, biznesową, właściwie w trybie online, w tym koordynować strumienie wsadów, surowców, mediów w systemie takim jak Primavera. Jesteśmy głęboko przekonani, że zarówno te systemy, jak i te narzędzia stanowią dobrą bazę dla implementacji ambitnej wizji naszej organizacji. Realizacja tego programu ma doprowadzić nas do około dwuipółkrotnego wzrostu EBITDA w dwa tysiące trzydziestym roku. Uczynimy to dzięki z jednej strony finalizowanym i prowadzonym akwizycjom, ale w szczególności dzięki realizacji inwestycji zgodnych z długofalowymi trendami konsumenckimi, technologicznymi i środowiskowymi. W oparciu o zrównoważone finansowanie, w tym finansowanie zielone, wspomnę tylko, że nasze Green Bonds wypuszczone na koniec zeszłego roku cieszyły się ogromnym, y, ogromną popularnością, oraz w oparciu o stabilny bilans, który odzwierciedla się również w bardzo mocnym ratingu inwestycyjnym, ufamy, że będziemy kontynuować budowę przedsiębiorstwa, w które po prostu warto inwestować. EBITDA w wysokości dwudziestu sześciu miliardów złotych na koniec tego okresu dziesięcioletniego, jak i powrót do wypłaty dywidendy na poziomie co najmniej trzy i pół złotego za akcję, a więc do poziomu sprzed y, czasów koronawirusa, y, jest nie tylko naszą obietnicą względem rynku, ale jest zobowiązaniem wobec naszych akcjonariuszy, które chcemy wypełnić. Dziękuję.